Siema, z tej strony xFreddy. Chciałbym wam powiedzieć, że dzisiaj będzie znowu film z teksturpacków. Tylko to po prostu polega na tym, że co zabójstwo bądź po prostu zgona, zmieniamy sobie tekstur packa na bardziej ostrzejszego. Zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek, bo 100 lajków losujemy rangę. Na początku wam w ogóle pokażę, na czym to będzie polegało, bo mniej więcej sobie przygotowałem. No i tu mamy jakieś wtedy lafiryndy po prostu w inwentory, więc po prostu jak zginę albo kogoś zabiję, to jest szansa, że właśnie coś takiego tam się pojawi w weku. I na 100 lajków po prostu wam udostępnię te teksturpaki, które używałem w dzisiejszym odcinku. Będziecie je mieli na Discordzie, więc bez przedłużania lecimy sobie na tę parkę. Trafiliśmy jakiegoś ziomka, co ma 14 tysięcy rankingu. Fajnie by było, jakbyśmy go zabili, bo wtedy byśmy mieli po prostu... Co on robi? Co on Jump Boosta kupił, co za kretyn. Dobra, fajnie było, jakbyśmy go ukatrupili. Dobra, zjem sobie. On ma chyba topkę, tak mi się wydaje. No ale słaba perła poleciała. Lady mod. No ma 14 topkę, szkoda, że nie wziąłem więcej setów. Wtedy to w ogóle miałbym szansę, żeby się z nim w ogóle bić. Zobacz, co on robi. Dobra, też to zjem. Żeby zaraz nie było, że po prostu secik mi padnie. Ale nie ma w ogóle takiej szansy. No nie, no koksa, dobra, to po prostu uciekam. Nie będę z takim gościem się bił. Ale to nas nie usprawiedliwia, tak? Jak gość nas zwiał, to po prostu zmieniamy sobie tekstur paka. No nie będziemy po prostu, szanowni państwo, cierpieć z tego powodu, że jakiś frajer sobie wchodzi na tę parkę. To sobie może na początku włóżmy tego. O. Na początku tego, wiecie czemu? No właśnie, szanowni państwo, dlatego, no zobaczcie, jak to się w ogóle prezentuje, no patrzcie to. No dobra. Myślę, że z takim teksturpakiem u każdego ukatrupimy. Dobra. Idziemy sobie warp grupowe, warp grupowe TP, repair all. No zobaczcie to po prostu, nie? No coś pięknego. Z takim teksturpakiem wydaje mi się, że urąbiemy każdego. No nie, ten Laby mod, żeby znowu nie wchodził, skoro on ucieka, nie? To po prostu nie jest, no nie no. Ty, ale mi walnął kryta na start. No nie, no ten Laby mod, zobacz, co on robi, no to jest bez sensu. Ja nie zabiję go, ani on mnie. No więc zobaczcie, co on w ogóle kombinuje. Jak on dostał strefę na pizdę i zobacz to. A, bo on sobie zjadł koksa, idiota, no i zobaczcie, on ucieka. Dobra, to robimy cięcie, widzimy się, jak będziemy mieli z kimś innym na tę parkę. Ziomek z topki nam po prostu sorał po raz drugi. Ale to nam nie szkodzi, żeby wam nagrać po prostu elegantnie. No nie, no jak on by znowu wlazł. Dobra, ta parka następna koło spawna. Zobacz tego. Ty prawie mnie zajebał, ty ciekawe ile mu serca zostało. No chodź. Dobra, trzeba mu lekko podorać stąd. A on koksat chyba, tak mi się wydaje. Nie no, co on zjadł?
A, dobra, on nie zjadł nic. No dobra. Słaba teparka, no jak może teparka tepnąć obok spawnu, no lekka żenada. Sobie lecimy na teparkę. Zapomniałem, że tutaj trzeba gardę używać na tym serwerze, bo chwila nieuwagi i można paść. Dalej band, popcorn albo ktoś inny, no ile można czekać, dobra. Co on zjadł od razu? No sobie nawet nie żartuj, że on refa zjadł. Dobra, plus 55, ja mówiłem, że te teksturpaki oddają i można zabierać na takim teksturpaku, więc zabiliśmy, więc zostawiamy kolejnego teksturpaka Default Jenek Afer. No i zobaczcie to, no tutaj trzeba zrobić lekkie miejsce w inwentory, żebyście zobaczyli, jak to się prezentuje. Dobra, kilof sobie weźmiemy. No i po prostu no wywija dupskiem w inwentory. No coś pięknego, no zobaczcie to widzowie, no. Kto by takiego teksturpaka nie chciał, tylko trochę słaby jest obsydian, tak mi się wydaje. No zobaczcie to, no. Aż chce się klepać, tak? Aż chce się żyć, szanowni państwo. Dobra. Lecimy sobie na tę pareczkę znowu. To tutaj jest jakiś Aros. Dobra, jakiś ziomek. Trochę dużo punktów rankingowych. Ile mu zostało? 264 HP. No jak leciliśmy... Jeszcze perłę rzuciłem, czyli powinien mu więcej serc walnąć, no nieźle. Ale to nic nie szkodzi nam. Padliśmy, więc zmieniamy sobie tekstur paka. No mnie to nie boli, że zdechliśmy, no zobaczcie to, no. Jestem po prostu ustawiony do końca edycji. Którego tekstur paka jeszcze mieliśmy? To nie Lolus. Więc zobaczmy. No nie. No piękna to, jak widzicie, brunetka w inwentory. Lekko wypięta. No coś pięknego, tak. Sklep. Bierzemy sobie te emeraldy, dobra. Tutaj czy ktoś nam wejdzie na tę pareczkę. Oby nam ktoś wlazł. Cipiarz albo tutaj PvP Snow. Ja już myślałem, że od razu będzie jedzone jakieś. Tepnął nas na kuboid, ale to nieważne. Co on zjadł? Refa, dobra. No nie no, ale fajne tutaj są refy, mi się wydaje. Beka by była, jakby mnie zabił. Dobra, on znowu wpadł jakiś szwindel. No nie no, wychodzimy z tego. No nie no, jak on zje koksa czy coś, no to będzie słabo, nie? No nie, bo problem jest taki, że nie mam drugiego seta. A on sobie wziął takiego seta najprawdopodobniej. Co jest? Nie zdjęło mi? Dobra. No on sobie chyba już seta zmienia. Dobra, a ja sobie zdjąłem hełmik po prostu, żeby mi nie padały użycia. Bo nie wziąłem drugiego seta, bo pomyślałem, nie? Tak zawsze. Dobra. On zaraz powinien jeść, tak mi się wydaje. Dobra, zakładamy hełmik. No i koksa sobie zjadł. Ty, no nie.
Jak on mnie zajebie, to ja nie wiem, nie? Szanowni Państwo. Dobra, akcja ewakuacja jest tutaj robiona. O, z jego strony też. Bardzo mi się to podoba. Dobra, ma lekką tutaj panikę gaming tak zwaną. Jak on będzie chciał orać, to ja za bardzo nie mam puncha. No więc właśnie, zobaczcie to, szanowni państwo. Ja nie mam puncha i on będzie mógł nam orać po prostu wokół kuboida. To też niestety będzie robił teraz. Co są takie praktyki? Ale mnie zestresował frajer. No i git, wleciał do trapa i zdechnie? Niestety nie zdech. No i zdech, ty. O, legendarny mieczyk, legendarny secik, więc się odkuliśmy. Jak wam taki filmik się spodobał, to wiecie, co robić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, naura.